Dzień dobry, witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, kiedy zapytałem was, co byście chcieli na moim kanale oglądać, tak jak się domyślałem, większość z was wybrała symulatory, ale również są symulatory i vlogi, ale również pojawiało się kilka komentarzy, żebym co jakiś czas <clears throat> mimo wszystko wrzucał coś innego. Także stwierdziłem, że najlepiej właśnie będzie to, jeżeli rzeczywiście co jakiś czas się to pojawia. Znaczy, nie wiem, czy to się będzie pojawiać często, czy rzadko. Na pewno będę starał się, żeby to się pojawiało rzadziej niż do tej pory, bo wiem, że na pewno w większości ci to nie interesuje, a być może jeżeli będzie się to pojawiać trochę rzadziej, to nawet te osoby, które gdzieś tam były na nie, gdzieś tam być może sobie z przyjemnością coś takiego obejrzą, łatwiej się do tego przekonają. Dzisiaj, moi drodzy, mam dla was karnecik trzeciego sezonu Call of Duty Black Ops Cold War, a także Warzone. <clears throat> Mam go tutaj, już sobie troszeczkę na nim pograłem, bo tam były jakieś problemy. Serwer były zapchane, potem okazało się, że jednak można to kupiłem. No i troszeczkę pograłem, no i teraz już mogę wam go pokazać. Więc, moi drodzy, operatorką sezonu jest Wraith. Tak to wygląda. Jest to kobieta. Przyznam, że jakoś ta operatorka mnie nie przekonuje. O ile Stitch i Naga był jeszcze fajny, tak ten operator jakoś mnie specjalnie nie przekonuje. Pograłem jeden meczyk, ale przyznam, że zostanę póki co chyba przy swoim Stone'ie w masce gazowej. Tutaj mamy, bo to jest oczywiście operatorka Układu Warszawskiego. Tutaj mamy skórkę do Woodsa, żądło. Następnie taki zegarek zamarznięty. Cały sezon jest ogólnie w takich klimatach zimowych. Twórcy się trochę spóźnili, bo w zasadzie to sezon pierwszy bardziej pasował do tego, bo on tak był w okresie świąt i tym podobne, ale trudno, trudno. <clears throat> Także sezon drugi był taki dżunglowy, to tutaj mamy taki właśnie zimowy. No i bonus startowy wiadomo. Naklejki, wizytóweczki, podwójne PD broni, taki fajny talizman do broni, takie rakieta. Tak to wygląda. Tutaj mamy do AUGA schemat. Tak to się prezentuje. Następnie mamy na szóstym poziomie pierwszą stówę COD pointsów, dalej podwójne PD, ale takie ogólne, nie na broń. Tu mamy skórkę na pojazdy. Jeden do Black Opsów, drugi do Warzone. Emblemat, sfabrykowane zagrożenie, skórka do Beka.
Beck całkiem fajne skórki dostaje moim zdaniem w tych karnetach. Atak serca, naklejka, kolejna stuwa kod pońców, PD na broń, celownik. Pierwsza nowa broń, czyli Pepeszka, Pepeszka 41. Następnie gest, to jest nowość, bo tego w karnetach nie było. No takie wstyknięcie palcami, to jest tutaj nazwane ojej. Kolejna stuwa kod pońców, tutaj mamy piechota szturmowa, schemat do AK-74U. Wykończenie, jak zwykle zawsze jedno jest w karnecie. Tym razem dostaliśmy takie. No całkiem, całkiem przyjemne. Choć moim zdaniem to w drugim sezonie z tą przewrotką było trochę ciekawsze. Tutaj mamy skórkę do Park. Dalej mamy emeczkę, taki schemat. Całkiem przyjemny, całkiem przyjemny. PD ogólne, tylko trochę krótsze już. Znaczy innego rodzaju, bo tam było... A nie, no to krótsze. Tutaj mamy kolejną stówę od pońców, następnie schemat do QBZ, wzorowany na Damaskusie z Modern Warfare ewidentnie. Dalej mamy PD broń na pół godziny, skin do Motora i do Black Opsów i dokłada do Warzone. Mamy następnie do Hauera schemacik, to jest do Hauera chyba, jak się nie mylę. Mamy następnie taki kolejny celownik, PD ogólne na 15 minut, skórka do Simsa. Dalej snajperkę Swiss K31, troszeczkę podobna do Kara. Miejmy nadzieję, że tak samo dobra, a może nawet lepsza. Kolejna stuwa kod pońców, wizytóweczka, omen burzy, zegarek, taki śnieżny tropiciel na 34 levelu, schemat do Colta 1911. Dalej mamy tutaj znowu podwójne PD broni, kolejny gest, tym razem gratis. Tutaj mamy do DMR chyba schemat. Dalej mamy do samochodzika, do Black Opsów i do tego pojazdów do Warzone. Skórka do Song, Ingresja. Dalej mamy kolejną stówę od pońców. Bardzo ładny schemat do Stonera. O, i nawet z tłumikiem. Być może... Tutaj to jest do Stonera? Tak. Być może sobie go zamienię, jak już odblokuję. Zobaczę. Dalej mamy żeton podwójnych PD na godzinę. Składanka z Black Ops 3.
Tu mamy kolejną wersję tego utworu Damned z menu zombiaków. Okej, dobra. Tutaj dalej obrotny do... To jest do Kriega chyba. Dalej. Podwójne PD broni. Znowu te celowniki mnie totalnie nie przekonują, nie? Nie wiem w ogóle, kto wpadł na taki pomysł. Znaczy wiem, że są gracze, którzy to lubią, ja to szanuję, ale no mi się to osobiście nie podoba. Kolejna stuwa COD Pointsów. Taka wizytóweczka do Vargasa. Skórka dosyć ciekawa. Twierdza się nazywa. Dalej do M16 schemacik taki. Bardzo ciekawy emblemat, podoba mi się. Dalej mamy podwójne PD znowu. Kryształową czaszkę. Taka trochę ona przezroczysta chyba jest, nie? Jako talizman. Znowu mamy do M60 schemat. Dalej mamy kolejną stówę COD Pointsów, PD broni. Naklejka delikatna bomba. Dalej mamy do strzelby, do spasa, chociaż tutaj ona się nazywa inaczej, w tej chwili nic zapomniałem nazwy. Do power skórka, a to ciekawa skórka. Dalej mamy celownik kolejny i zegarek. To chyba jest jeden z moich ulubionych zegarków ogólnie w Black Opsach, ten co był w sezonie pierwszym. Tam po prostu miał całą srebrną ten pasek i to wszystko. Tutaj ma taki bardziej skórzany, ale fajnie, fajnie, że pojawi się kolejna wersja. Chociaż chyba tamta srebrna bardziej do mnie przemawia. Mamy kolejny żeton podwójnych PD broni. Taka wizytówka z zombiakami. Do Bullfroga schemat. Też w takich trochę klimatach jakby nuklearnych. Dalej punkty kod kolejne. Zgnilizna umysłu. Nie wiem, czy on tu wymiotuje, czy co on tu robi, ale ciekawy emblemat. Dalej mamy żeton podwójnych PD na broń. Talizman z kosmitą. Fajny, podoba mi się, ciekawy, ciekawy. Do Huntera. Skórka Pionier. Następnie do Kałacha schemat. Bardzo fajny. Być może będę nim grał. I to jeszcze chyba ta lufa najlepsza, która jeszcze zwiększa obrażenia. Także ciekawe. Dalej pop lat 80. Będą Pet Shop Boys? Nie, raczej nie.
Dobra, muszę uważać, żeby mi YouTube nie zgasił filmu. Kolejne PD, 100 punktów kod, taka naklejka z anime. Dalej, bardzo, bardzo, naprawdę schematy w tym karnecie są najwyższej klasy. MP5 taka. Dalej kolejna wizytówka. PD broni, znowu kolejne. Radość zniweczona, emblemat, skórka do operatorki Zejny. Ciekawa skórka. Dalej na grubego zwierza to jest schemat do snajperki. Dalej kolejne code pointsy, 16, znaczy 15 minut żetonów, żeton na 15 minut podwójnych PD. <laughs> Bombka jako ten. Fajne, fajne. Jako emblemacik, ciekawe, ciekawe. Dalej mamy szybki wyciek, też w takich klimatach jak widać jakiegoś zagrożenia, jakiejś zagłady. Dalej toksyczne ukąszenie naklejka, PD na broń, celownik, Diamatti, szeryf, skórka do Garcia, brutalna natura, kolejne stuwa code pointsów, wizytóweczka strażak. Ciekawa, ciekawa. Zegarek taki, Dzień Zagłady, pop z lat 80. 3. To jest ten Tears for Fears mi mówi. O, ten fajny utworek. Dobra. Tutaj mamy schemat rura wydechowa, reaktywny schemat do pepeszki. Piękna sprawa, naprawdę. Nie, naprawdę świetna rzecz, podoba mi się bardzo. Dalej mamy podwójne PD na... O, po prostu PD. Hełm zdobywcy jako talizman. Stuwa code pointsów, zabójcza presja, emblemat. No i na setnym levelu zawsze dostajemy skórkę. Najczęściej skórkę do operatora sezonu. Tym mamy tym razem do Wraith. Biała Królowa. Tutaj mamy do... To chyba Pellington. Tak, to chyba Pellington. Bardzo ciekawy schemat. Tutaj mamy do jakiejś nowej ciężarówki, do Black Opsów i do tego traka do Warzone skórkę. No i emblemacik też w takich klimatach lodowych za sezon trzeci. Także tak, moi drodzy, prezentuje się karnet bojowy trzeciego sezonu Call of Duty Black Ops Cold War, a także Call of Duty Warzone. Jak widać, oczywiście mamy też tutaj menu zmienione. Już nie chodzimy oczywiście po lesie, tylko po tutaj okolicach, tak mi się wydaje, Yamantau. Zresztą mamy tutaj również Yamantau jako mapkę. Być może wam ją nagram, zobaczę. No i mamy też taką stację benzynową, to jest diesel.
Cóż, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to wam się podobało. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku, a także na Twittera. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.